Siema widzu, dzisiaj pokażę według mnie najlepsze postacie w Brawl Starsie. To jest ranking dla mnie, a wy przed tym zostawcie subika i lajka dla zasięgu, a ja zaczynam. Nie mówię o top jeden do top dziesięć, tylko według mnie najlepszych. Shelly. Dynamike, jego gadżet jest przemocny. Edgar jak skoczy na ciebie, to tylko Shelly pokona. Kit kiedyś dobry, teraz już nie. Oczywistość Miko.